Dzień dobry, 1 marca w poniedziałek w aktualnościach witam Państwa Krzysztof Janczurewicz. 27 lutego minęło 76 lat od zdobycia Neustettin przez Armię Czerwoną. Tego dnia zaczęła się polska historia Szczecinka. Czcząc pamięć bohaterów tamtych dni, starosta Krzysztof Lis i burmistrz Daniel Rak złożyli kwiaty u stóp pomnika zdobywców Wału Pomorskiego u zbiegu ulic Warcisława IV i Klasztornej.
Chcąc w ten sposób oddać cześć tym żołnierzom, którzy zdobywali dla nas Szczecinek, zdobywali te tereny, na których dzisiaj administracyjnie funkcjonuje powiat szczecinecki, gminy powiatu szczecineckiego i stąd trzeba o takich datach pamiętać.
Ale ci, co zdobywali, to leżą na cmentarzu, nie tutaj.
No tak, ale też wielu jeszcze leży w różnych miejscach, pewnie w lasach, w różnych miejscach, a to jest symboliczne miejsce, które mówi o tych wszystkich, którzy jeszcze nie zostali odnalezione, a takich szczątek żołnierzy, proszę wiedzieć, jest jeszcze wiele.
No, my bierzemy dzisiaj w tej uroczystości udział. Uważam, że takie są oczekiwania przynajmniej dużej grupy mieszkańców Szczecinka. Ja osobiście urodziłem się w Szczecinku 26 lat po wojnie i dla mnie też jest to element pewnego symbolu, pewnego gestu. Tak jak się mówi, że nie ma narodu, który nie szanuje historii. I dzisiaj musimy pamiętać o tym, że to miasto zostało zdobyte w 27 lutego 1945 roku i teraz my, Szczecineczanie, możemy tutaj żyć, mieszkać. I tutaj, tak jak powiedziałem, jestem kolejnym pokoleniem Szczecinka, rodzą się kolejne i musimy pamiętać o tym, co się wydarzyło kilkadziesiąt lat temu.
Panowie jesteście tutaj najważniejszymi osobami w tym mieście. Czy nie warto pomyśleć o takim miejscu, które byłoby uniwersalne dla wszystkich tego rodzaju uroczystości, żeby nie było żadnych kontrowersji?
Uniwersalnych miejsc nie ma, przecież nie będziemy tworzyli jakichś nowych skansenów. Szczecinek ma tradycję, ma swoje historyczne miejsca i nie ma co tutaj odchodzić od pewnych przyzwyczajeń. Mamy cmentarz komunalny, na którym znajdują się trzy charakterystyczne mogiły. Tutaj jest innym miejscem jest tutaj ten plac u zbiegu Warcisława IV i Klasztornej. Ja uważam, że to są miejsca, które już na stałe się wpisały w mapę Szczecinka, w historię Szczecinka i uważam, że chociażby ze względu na Osoby, które to tworzyły, przez szacunek dla nich należy dalej kontynuować tę pamięć.
Gospodarzem miasta jest pan burmistrz i to tutaj jego opinia jest w tej sprawie bardzo ważna. Ja całkowicie się zgadzam z tym, że może takie tworzenie nowych miejsc historycznych i łączenie różnych symboli byłoby trudne, a w naszej tradycji szczecineckiej mamy te miejsca, które obyły się nam wszystkim jako tym, którzy uczestniczą w sprawowaniu władzy samorządowej, czy wszystkim mieszkańcom, którzy chcą oddać cześć w różny sposób w tych różnych miejscach. Niech tak pozostanie.
W archiwizjach wracamy do toczącej się w latach 90. ubiegłego wieku dyskusji na temat wyzwolenie czy zdobycie, 27 czy 28 lutego. Wówczas tego dylematu nie rozstrzygnęliśmy. Co do wyzwolenia czy zdobycia już wówczas nie było wątpliwości, natomiast nierozstrzygnięta pozostawała data. Dziś już wszystko jest jasne. Uważamy jednak, że warto przypomnieć tamte spory i wątpliwości. Pokażemy film z 1995 roku Wyzwolenie czy zdobycie. Dziś obchodzimy Narodowy Dzień Żołnierzy Wyklętych. Przy pomniku przy ulicy 1 Maja odbyła się skromna uroczystość. Kwiaty u stóp pomnika złożyła posłanka Małgorzata Golińska, samorządowcy oraz delegacje szkół i instytucji.
No to temat, który z jednej strony budzi upiory, bo ja widzę, co się zaczyna dziać w mediach społecznościowych już kilka dni przed 1 marca. Wracają fałszywe bardzo często przesłanki na temat bandytyzmu żołnierzy wyklętych. Z drugiej strony dobrze, że to święto jest, bo ono daje szansę i możliwość na to, żeby dyskutować i uświadamiać wielu, również Polakom, bo przecież wciąż mamy chyba braki w tej wiedzy, w kontekście tego, kim byli ci żołnierze wyklęci, dlaczego oni się sprzeciwiali, komu się sprzeciwiali, z kim walczyli i w jaki sposób byli traktowani. Warto też wskazywać, że pomimo jakby zapowiedzi, że jak się ujawnicie, poddacie i złożycie broń, to wam odpuścimy, to wielu, którzy się ujawnili, wylądowało w więzieniach, mówiąc bardzo delikatnie, bo byli tam poddawani torturom i w konsekwencji niejednokrotnie niesłusznie skazywani na śmierć. W związku z tym trudno się dziwić tym, którzy pozostali w lasach i zdecydowali się nie składać broni. Oczywiście historia nie jest, jak wiele rzeczy, czarno-biała i o wszystkich aspektach trzeba mówić, natomiast Dla mnie najważniejsze jest, żeby mówić na faktach i opierać to na prawdzie. Natomiast jeśli emocje zaczynają brać górę i to emocje negatywne, ale na fałszywych przesłankach, no to robimy krzywdę i sami sobie, bo bez poczucia naszej tożsamości, bez tego, skąd wyszliśmy, dlaczego mamy taką, a nie inną historię, nie będziemy w stanie dobrze wykształcić naszej młodzieży, która będzie w najbliższych latach, najbliższych dziesięcioleciach odpowiadać za nasz kraj. W związku z tym bez przeszłości dobrze rozumianej, dobrze wytłumaczonej, nie ma szansy myśleć o przyszłości naszego kraju. Stąd ja uważam, że każde święto państwowe wymaga tego, żeby je uroczyście obchodzić, żeby angażować w to młodzież. Mam nadzieję, że ten 1 marca w najbliższych latach jednak będzie taką chwilą do refleksji, ale też do poznawania poszczególnych sylwetek i odkłamywania historii. Nie może tak być, że chociażby Inka jest wrzucana do worka bandyta, bandytka, czy nasi inni żołnierze, co do których jakby sytuacja jest absolutnie jasna i prosta, że to byli bohaterowie.
Pani poseł, pani minister, a czy IPN nie powinien jasno powiedzieć, że ci rzeczywiście, a ci to byli zwykli bandyci?
Znaczy IPN to mówi, tylko właśnie przeczytanie tych ich opracowań wymaga czasu, ale też trochę dobrej woli.
To nie dociera.
Ja mam wrażenie, że część, która chce wyłącznie atakować i utrzymywać tą linię, która była utrzymywana w czasie jeszcze komunizmu w Polsce, to jakby im nie zależy na tym, żeby ta prawda została odkryta, bo musieliby pokazać, że ci ludzie byli zwalczani tylko dlatego, że nie chcieli zniewolonej Polski. Więc nie wszystkim jest na rękę dzisiaj pokazywanie prawdy o żołnierzach wyklętych. Ale ja mówiłam to chyba w zeszłym roku z okazji 1 marca, że przecież wielu żołnierzy wyklętych to są ci sami, o których mówimy, że są bohaterami, bo byli w AK w trakcie II wojny światowej. Dlaczego nagle te same osoby uznajemy za wrogów Polski w momencie, kiedy oni walczyli z kolejnym okupantem? Co się takiego zmieniło? Mam wrażenie, że wyłącznie to, że niektórym ten drugi okupant bardzo pasował.
Sytuacja gospodarcza w kraju nie jest najlepsza. Zdarza się, że nieuczciwi wierzyciele unikają regulacji swoich zobowiązań. Po bezskutecznych próbach odzyskania swoich należności najlepiej jest udać się do firmy windykacyjnej. Można to zrobić również w Szczecinku.
Hasło windykacja kiedyś kojarzyło się ludziom z użyciem siły i przemocy w odzyskiwaniu długów. Czym zajmuje się tak naprawdę windykacja?
Windykacja wykreowana przez filmy sensacyjne dokładnie tak się mogła kojarzyć. A naprawdę windykacja jest to działanie w ramach prawa, skierowane w kierunku odzyskania długu.
Gdzie lepiej udać się? Czy prosto do sądu, czy jednak do Was, do firmy windykacyjnej?
Tu każdy z nas musi dokonać wyboru. Idąc do sądu, musimy najpierw odwiedzić prawnika. Prawnik wypisuje pozew, wzywa dłużnika do zapłaty, trafia na wokandę, zostaje wydany nakaz zapłaty i w tym momencie zostajemy z nakazem zapłaty. Firma windykacyjna odróżnia się tym, że my docieramy do dłużnika, rozmawiamy z nim, proponujemy spisanie umowy ugody, ewentualnie rozkładamy na raty. Jeżeli dłużnik odmawia, w tym momencie podejmujemy działania, tak zwany wywiad gospodarczy, więc zbieramy wszystkie informacje na temat jego rodziny, jego pracy, tego co posiada. Równocześnie kierujemy sprawę już tutaj do prawnika, który pisze pozew i składa sprawę do sądu. Po uzyskaniu nakazu zapłaty znowu udajemy się do dłużnika, przedstawiając mu, jak wygląda sytuacja, że naraża się na zbędne koszty, nie zaczyna spłacać długu. Wtedy kierujemy sprawę do komornika, czynnie wspierając działania komornicze. Jest ogromna różnica między tym sądem a firmą windykacyjną. My staramy się tak naprawdę oszczędzać nerwy wierzyciela. Wykonujemy wszystkie czynności sami, tam gdzie jest to możliwe.
Czy każdy może do Was przyjść, czy zajmujecie się tylko firmami?
Oczywiście każdy może skorzystać z firmy windykacyjnej, naszej firmy windykacyjnej, i osoba fizyczna, i firmy.
Czy trzeba przynieść ze sobą jakieś dokumenty, aby mieć potwierdzenie na to, że ktoś jest nam winien pieniądze?
Oczywiście powinniśmy posiadać umowę pożyczki, fakturę, dokument, który uwierzytelnia naszą prawdomówność, że ktoś jest naszym dłużnikiem. Czasami się zdarza tak, że siedzi dwóch kolegów, pożyczają sobie pieniądze. To też nie znaczy, że tej sprawy nie było, dlatego że umowa zawarta ustnie jest tak samo obowiązująca, aczkolwiek w sądzie jest zdecydowanie trudniej udowodnić, że nastąpiła pożyczka i wystąpił dług.
Czy długi się przedawniają?
Tak, ustawowo dług się przedawnia od 3 do 6 lat.
Z jakimi kosztami musi się liczyć osoba przychodząca do Was?
Są to bardzo minimalne koszty. Pobieramy opłatę wstępną, która pokrywa nasze dojazdy, znaczki, etc., etc. I prawdziwą zapłatą naszą jest procentowy udział od odzyskanego długu. Więc jeśli nie odzyskamy długu, to tak naprawdę wierzyciel składający sprawę nie ponosi żadnych kosztów.
Gdzie mieści się Wasza firma?
Mieścimy się w Szczecinku przy ulicy Armii Krajowej 32/2. Zapraszam serdecznie.
Chociaż trwa pandemia, Kino Wolność zaprasza. Miłośnicy dobrego kina mogą korzystać z propozycji dyskusyjnego klubu filmowego, który zawsze oferuje ciekawe filmy. Projekcje z zachowaniem reżimu sanitarnego odbywają się w środę o godzinie 18:30.
Dla wielu ludzi to, że kino jest otwarte, jest czymś wspaniałym. Co możemy zobaczyć teraz?
No, bardzo mnie cieszą takie słowa i frekwencja na ostatnich projekcjach dyskusyjnego klubu filmowego zdaje się w 100% to potwierdzać. Jeśli chodzi o najbliższy repertuar, no to trzymając się po prostu pewnych zapowiedzi rządowych, że dopiero po 14 marca będziemy na pewno wiedzieli, czy kina nie zostaną ponownie zamknięte, dopasowaliśmy do tego harmonogramu oczywiście nasz repertuar filmowy i już dzisiaj zapraszamy Państwa na środę, na premierę w zasadzie, no, można powiedzieć tak, premierę filmową, bo tak trzeba to określić, filmu znakomitej amerykańskiej komedii Maxa Barbakowa zatytułowanej Palm Springs. Film dopiero wchodzi na ekrany polskich kin. Wcześniej pokazany był m.in. na festiwalu Sundance w Stanach Zjednoczonych, gdzie zrobił absolutną furorę. O dziwo, mimo pandemicznej sytuacji dość sporo zarobił, a to jest kinematografia niezależna, więc ten, można powiedzieć, aspekt komercyjności takich produkcji filmowych zawsze jest dość wątpliwy. Tu stało się zupełnie inaczej. A sam pomysł filmu na pewno przypadnie do gustu tym z Państwa, którzy pamiętają dawno, dawno temu znakomitą komedię Dzień Świstaka z Billem Murrayem w roli głównej i z Andie MacDonald. To jest podobna historia, czyli może inaczej, to jest film skonstruowany, jeśli chodzi o wzorzec fabularny, na podobnym koncepcie, a więc na pętli czasowej, który łączy ze sobą jeszcze elementy dobrze zrealizowanej komedii romantycznej. Co się wydarzy na ekranie, zobaczą Państwo w środę już o 18:30. Niemniej jednak, tak jak powiedziałem, film znakomicie został przyjęty przez publiczność i krytykę filmową, świetnie się sprzedaje. Bardzo się cieszę, że możemy w Szczecinku pokazać go w zasadzie w tygodniu premierowym, bo to rzadko kiedy się zdarza, że DKF-y mają możliwość zagrania Państwu jakichś tytułów przedpremierowo bądź w tygodniu premierowym. W naszym przypadku stało się tak, jak się stało, z czego nie ukrywam, jestem bardzo zadowolony. Druga produkcja filmowa to znowu film, to kino amerykańskie. Świetny, dopiero wchodzący na ekrany film Viggo Mortensena, znakomitego amerykańskiego aktora, którego kunszt mogli Państwo podziwiać chociażby rok temu w filmie Green Book, gdzie grał znakomitą, gdzie grał rolę, no, można powiedzieć, życia, a wcześniej w trylogii zrealizowanej według Tolkiena, więc ci z Państwa, którzy znają Tolkiena i Władcę Pierścieni, to doskonale wiedzą, o kim mowa. Tym razem Viggo Mortensen staje za kamerą. I co z tego wyniknęło? No, świetny film zatytułowany Jeszcze jest czas. Historia, dramat obyczajowy, taki niezależny, niskobudżetowa produkcja opowiadający historię bardzo trudnych relacji ojca i syna. Świetne kino, znakomicie aktorsko zagrane, dopracowane perfekcyjnie w każdym szczególe, jeśli chodzi o scenariusz i oczywiście grę aktorską. Więc ci z Państwa, którzy lubią takie kino, pełne konfliktów, ale też gdzieś finalnie prowadzące do pozytywnego rozwiązania, na pewno będą usatysfakcjonowani. Tradycyjnie zapraszam, środa, godzina 18:30.
W hali przy ulicy Jasnej rozegrano międzynarodowy turniej tenisa stołowego dla uczczenia 76. rocznicy zdobycia Szczecinka. Organizatorem turnieju było Szczecineckie Towarzystwo Lig Amatorskich.
Rozgrywamy po raz czwarty turniej z okazji zdobycia Szczecinka. Jest to 76. rocznica Szczecinka. Przyjechało około 100 zawodników z całego kraju. Przyjechali zawodnicy bardzo dobrzy, grający w pierwszych ligach, a nawet są tacy, co reprezentowali Polskę na turniejach międzynarodowych. Mówimy o weteranach. Jest taki Henryk Glura z Bydgoszczy, ma 82 lata. W kategorii tej plus 75-80 odnosił sukcesy na ogólnopolskich arenach, a także na arenach międzynarodowych. Są zawodnicy juniorzy, seniorzy kategorii Open grający w pierwszych ligach. Zawodnicy są z tylu miejscowości, że nie potrafię wymienić. Najdalsze miejscowości to takie jak Zielona Góra, Poznań, Bydgoszcz, Piła, Świnoujście, Międzyzdroje. A z najdalszej odległości przyjechał do nas nasz sponsor Waldemar Wagner z Hamburga, który pomaga mi tutaj w tej imprezie. Duży wkład miało miasto Szczecinek, starostwo powiatowe oraz drobni przedsiębiorcy, którzy też dołożyli, żeby ten turniej wyglądał pięknie. Zawodnicy mają puchary, statuetki, mają nagrody, mają wyżywienie całodzienne. Wiadomo, że w obostrzeniach covidowych, ale zawsze to jest.
Ja się urodziłem w Szczecinku kupę lat temu i od 3 lat trochę sponsorujemy ten turniej, a mam tutaj kolegów, z którymi w 70. latach grałem w tenisie stołowym. Dlatego tu jesteśmy. To już trzecia edycja, mam nadzieję, że będzie 33.
Tak patrzę na zawodników, to większość to ludzie starsi.
No myślę, że połowa w tym, ale jak pan dobrze zauważył, starsi, to tym bardziej się z tego cieszę, że było dużo starych i dużo młodych, a ci w środku sobie poradzą.
Jakie nagrody pan fundował?
To znaczy tutaj, no ja tak jak pan pewno sfilmował, staraliśmy się, by jakieś dobre niespodzianki, puchary, jakieś upominki, nic szczególnego, żeby trochę cieszyło oko.
Tenis stołowy w Polsce obecnie nie przeżywa żadnego renesansu, w przeciwieństwie do tenisa ziemnego, ale jednak zainteresowanie spore. Czym to wytłumaczyć?
No wie pan, Chyba naszymi czasami młodzi ludzie garną się do sportu i do pieniędzy. W tenisie stołowym nie ma dużo pieniędzy. Sukces Igi Świątek w Roland Garros, zarobienie chyba ponad $1 miliona za jeden turniej, no to jest marzenie dla mistrza świata w tenisie stołowym, który musi wygrać chyba 6 albo 7 turniejów, żeby takie pieniądze dostał.
No bo w tenisie stołowym to raczej trzeba włożyć niż wyjąć.
No niestety tak, trzeba bardziej włożyć niż wyjąć. No i też trzeba powiedzieć, że no nie jest to sport taki stuprocentowy telewizyjny jak piłka nożna czy tenis, prawda? Ta piłeczka jest mniejsza, ludzie nie znają zasad, także rozpropagować, ale w szkołach jest to super sport dla młodzieży. No nie każdy musi być Igą Świątkiem czy Lewandowskim, prawda?
No tak, można być po prostu tym, który obraca tą rakietką.
No też tak myślę, obraca tą rakietką, porusza się, nie sprawia w domu rodzicom z tego powodu żadnych kłopotów, nie siedzi przy komputerze. Jest to sport wyczynowy, a Polsce życzyłbym, żeby doczekała się znowu drugiego Grubby.
Ale na Grubbe to jeszcze musimy poczekać.
Szczecineccy tenisiści okazali się bardzo gościnni. W kategoriach junior, open i weteranów miejsca na podium ustąpili gościom. I tak w kategorii juniorów triumfował Piotr Biernacki z Miastka, w kategorii Open Bartosz Dobrowolański ze Szczecina, w kategorii weteranów Leszek Jodaniewski z Czuchowa. Jedynie w kategorii VIP nie dali szans gościom i trzy kolejne miejsca zajęli gracze ze Szczecinka Tadeusz Jakimiec, Zbigniew Brach i Janusz Paszkiewicz. Kryte korty Aquatur były miejscem rozgrywania halowego turnieju klasyfikacyjnego młodzików i młodziczek. Turniej rozgrywany był z zachowaniem reżimu sanitarnego.
Rozgrywany z systemem grupowo-pucharowym. Turniej wojewódzki, ale są tutaj zawodnicy z Warszawy, z Wrocławia, z Torunia, z Bydgoszczy, z Koszalina, ze Szczecina i oczywiście ze Szczecinka. Myślę, że turniej rozstrzygnie się w godzinach przedpołudniowych w poniedziałek. Ze Szczecinka startuje 7 zawodników i myślę, że zaprezentują się godnie na tle bardziej doświadczonych gości z Polski.
I to była już ostatnia informacja w dzisiejszych aktualnościach. Po reklamach zobaczymy materiał promocyjny zespołu szkół nr 7. Następnie spotkamy się z posłanką Małgorzatą Golińską. Kolejną propozycją naszego programu będą archiwizje, w których zobaczymy, jak 26 lat temu odpowiadaliśmy na pytanie wyzwolenie czy zdobycie, a nasz program zakończy magazyn telewizji lokalnych i regionalnych. Do zobaczenia.